Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla strzelców na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Do tego czytania przygotowałam Heavenly Soul Tarot, czyli tarot niebiańskiej duszy oraz talię wyroczni, pszczoła i pomarańczowe drzewo. To czytanie przeznaczone jest nie tylko dla strzelców słonecznych, ale również tych, którzy posiadają ascendent, Wenus, Marsa, Księżyc oraz inne planety właśnie w tym znaku. <clears throat> Zobaczmy, co Wszechświat i Tarot ma Wam do przekazania w tym miesiącu, w ostatnim miesiącu tego roku. Ogólna energia najpierw. Rycerz buław. Jak wyglądają Wasze relacje w tym miesiącu? Królowa miecz, yy, przepraszam, dziewięć mieczy. Jak wyglądają... No dobra. Mamy królową mieczy i królową pentakli w finansach. Próbuję ułożyć tak, żeby było wszystko widać. Teraz yy, jaka jest dla Was rada w tej sytuacji? Jaka jest rada w grudniu dla strzelców? Mamy asa kielichów. As kielichów. Co Was zaskoczy w tej sytuacji? Rycerz mieczy. Jak wygląda w takim razie koniec miesiąca u strzelców? Mamy tutaj koło fortuny, czyli waszą kartę. I na spodzie talii kochankowie. Mamy tego rycerza mieczy. To możecie być wy, bo to jest ognisty znak, który gdzieś wyrusza. Ma, wpadł na pomysł i chce go zrealizować. Zapalił się do tego jak nikt inny, bo on to potrafi. On chce to szybko zrealizować, on chce podjąć działanie, on się nie będzie zastanawiać za długo, jak ten pomysł wykonać, ale to jest też osoba, która e, może się szybko rozmyśleć. Ona w coś wskoczy, ale później ma słomiany zapał, żeby doprowadzić sprawę do końca. Możecie nawet mieć taki pomysł, żeby mm, wyruszyć gdzieś, ale nie jesteście do końca pewni, Czy Wam się to uda? Przepraszam za ten machający stolik, ale niestety mam w tym miesiącu trochę inne warunki i muszę się z tym jakoś uporać. No, ale mamy w relacjach dziewięć mieczy. Ktoś na przykład może się bać zrealizować z Wami ten projekt. Może być tak, że ta osoba jest pełna lęków, pełna jakichś takich... No może się bo- bać. Może się bać podjąć to ryzyko, może się bać podjąć to działanie, do którego wy, ten pomysł, realizować z Wami ten pomysł, na który Wy wpadliście. Dziewięć mieczy to jest karta nieprzespanych nocy. Ta osoba może to po prostu nawet e, maglować w głowie non-stop. Może mieć z tego powodu nieprzespane noce. Może sobie wyobrażać niestworzone historie na ten temat. Może to być po prostu za dużo dla tej osoby i może to być po prostu za duże obciążenie mentalne nawet dla tej osoby, żeby podążyć za wami, żeby za wami nadążyć, można tak powiedzieć. Yy... No ta osoba patrzy tylko na taką jakby, yy, jest zwrócona ku myślom, dlatego że sowa jest symbolem yy, wiedzy, symbolem mądrości. To jest również, ja mam wrażenie, że to jest też kojarzone ze znakiem Królowej Mieczy, dlatego ja powiedziałam na początku, że to może być Królowa Mieczy, czyli osoba takiej bardzo chłodnej, takiej analitycznej, która no, no musi coś sobie przemaglować w głowie, żeby dojść do jakichś wniosków, ale ona tak naprawdę nie patrzy na fakty, nie patrzy na to, jakie są te fakty. Ona ma tutaj w, w dłoni to lustro, w które nie patrzy. Nie patrzy, jak wygląda rzeczywistość, jak, e, jak w danej sytuacji, e, jak dana sytuacja w rzeczywistości wygląda. Ona sobie to po prostu wyobraża tylko, ale tak naprawdę nie spojrzy na to, jakie są fakty. I wy możecie mieć do czynienia z taką osobą, lub też wy możecie w pewnym momencie się zreflektować, że tu może być jakiś problem, żeby zrealizować ten swój plan. Ale y, mam wrażenie, że tutaj y, i podejdziecie tak bardzo chłodno do swoich y, finansów. Mamy tutaj dwie osoby.
Czyli królowę mieczy, która, która właśnie tak analitycznie podchodzi do finansów, która wie, jakie są, jakie są fakty, jeśli chodzi o finanse i która się nie będzie oszukiwać, jeśli chodzi o finanse. Ona wie, ile dokładnie może przeznaczyć na jakiś projekt, na jakąś podróż, na jakieś inwestycje. Ona się y, nie będzie też oszukiwać i nie będzie oszukiwać osób wokół siebie. Ona powie, jak y, sprawa stoi. Y, I, I ta osoba może Wam tak po prostu podejść, no tak realistycznie do danej sytuacji. Wy się może tutaj zapali, zapali, zapaliliście do czegoś, a ta osoba może Was sprowadzić trochę na ziemię. Ale mamy również tę królową pentakli, która posiada zasoby, która może Wam, ja mam wrażenie, tutaj w czymś pomóc. Ona może Wam w czymś pomóc, ponieważ ona, ja widzę, że patrzy w Waszym kierunku i z, z takim spokojem, z takim zrozumieniem i z taką e, empatią też mam wrażenie. Ona Wam życzy dobrze, ona chce Wam jakby, ona Wam sprzyja, ona Wam będzie sprzyjać w tym miesiącu, ta osoba. Osoba, która ma zasoby, która jest, e, e, wie, jak tymi zasobami rozporządzać. Ona również może Wam wskazać e, drogę, e, jak rozwiązać swój jakiś problem finansowy lub zdobyć zasoby na realizację tego pomysłu, który tutaj macie. Co Wam zalecane jest w tej sytuacji, to mamy tego asa kielichów, czyli jakiś nowy początek. Może to jest realizacja jakiegoś twórczego planu, jakiegoś twórczego pomysłu. Może chcecie zrealizować, na przykład zainwestować swoje pieniądze w jakieś hobby i tak naprawdę nie wiecie, za co się zabrać. Macie ten pomysł, ale nie wiecie, jak do tego podejść. Może to jest inwestycja w wasze zdrowie. To może być, to jest też rada taka, żeby zwrócić się ku swojemu uleczeniu jakiemuś, żeby zwrócić się ku yy, takiej emocjonalnej stronie życia, yy, że może ten, że może ten nowy pomysł, który tutaj macie i chcecie go zrealizować, że może warto w to zainwestować, żeby, bo to Wam da jakby takie uleczenie, przyniesie, przyniesie Wam uleczenie, może Wam przynieść dużo satysfakcji, żeby nie rezygnować z tego planu zbyt szybko, ponieważ to może wnieść coś nowego do Waszego życia i Wy nawet sobie nie, możecie nie zdawać z tego sprawy.
E, na razie. Co Was zaskoczy w tej sytuacji, to może być ten rycerz mieczy, który się tutaj nagle pojawi. Nie wiadomo skąd tak naprawdę. Albo Wy możecie mieć taką postawę wobec kogoś. Może mogą przyjść do Was jakieś takie szybkie wiadomości od kogoś, który, których się nie spodziewacie. To ja, ja mam wrażenie, że to jest jakby taka poboczna sytuacja, że to się może dziać wokół Was, może, mogą dotrzeć do, dotrzeć do Was takie wiadomości, że ktoś na przykład awansował, że awansował i tak naprawdę Wy się tego nie spodziewaliście. Ta osoba może się okazać, że jest jakąś konkurencją dla Was. Mam tutaj takie wrażenie, bo mi się tu odnoszę takie wrażenie, że ta królowa e, może przyznać ten awans komuś innemu niż Wam na przykład. I to Was zaskoczy. I Wy być może będziecie szukać wtedy nowego rozwiązania dla siebie. I pod koniec miesiąca wydaje mi się, że jednak dojdzie do realizacji tego planu, dojdzie do jakichś ogromnych zmian, dojdzie do yy, zmian, jeśli chodzi na przykład o relacje, zmian, yy, jeśli chodzi o wasze nastawienie do czegoś. Może z tego, z tego, z tych dziewięciu, uda Wam się wyjść z, tej, z tej energii dziewięciu mieczy, ciągłego bania się, yy, bania się, zainwestowania w coś i nagle może się to wszystko odmienić. Może się w końcu zacznie obracać ta fortuna na Waszą korzyść. W przeszłości macie kochanków, czyli karty wyboru. Dokonaliście jakiegoś wyboru, zdecydowaliście się tutaj w tym rycerzu mieczy podjąć jakieś działanie, ale poruszaliście się trochę tak po omacku, bo to jest taki dość chaotyczny, narwany rycerz. Bo w zasadzie tutaj jest bez konia, ale on gdzieś już wkroczy, on gdzieś kroczy ku jakimś zmianom. I wy się wydaje, że wy te zmiany przyjdą pod koniec miesiąca i to będą takie bardzo realne zmiany. Że to nie będzie bujanie w obłokach, tylko to będą realne zmiany, które mogą wpłynąć na dalsze wasze losy. Co się będzie na przykład działo z waszą karierą, na to, jak będzie dalej wyglądała, wyglądało wasze życie romantyczne też.
Ale mam wrażenie, że to raczej chodzi tutaj o Waszą karierę. Wy jesteście zwróceni ku y, swoim finansom. Wy jesteście zwróceni ku takiej e, przyziemnej e, e, energii. A zalecane Wam jest jednak tutaj zwrócenie się ku życiu emocjonalnemu, że może pieniądze to nie wszystko, że ważne są też uczucia i takie może nawet zadbanie o swoje zdrowie. Zobaczmy, co ma do powiedzenia jeszcze i przekazania Wam talia roczni pszczoły i pomarańczowego drzewa. Siła dążenia do celu i niepoddawania się. Niepoddawanie się jest twoją największą, jest twoim największym sprzymierzeńcem. E, ruszaj do przodu, bez względu na przeszkody, a twoje marzenia się spełnią. Także, tak jak mówiłam, ruszaj do przodu bez względu na to, że się boisz <laughs> tutaj. Może chcesz kogoś zaprosić do tej współpracy, ale się boisz tutaj. E, mogą się pojawić jakieś przeszkody tutaj w finansach, bo ktoś na przykład dostanie promocję, którą ty myślałeś, że dostaniesz. Ale dla tobie zalecane jest jednak zacząć coś nowego, zwrócić się ku, tym, ku temu początkowi, który tutaj e, się pojawił i pod koniec miesiąca e, dostrzeżesz realne zmiany w swoim życiu. E, to wszystko, moje drogie strzelce, w tym ostatnim miesiącu tego roku. Jeżeli obchodzicie Święta Bożego Narodzenia, to życzę Wam wesołych, spokojnych świąt, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w czytaniach na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Pozdrawiam i do zobaczenia.